Siema, mam dla was zabezpieczenia kuboidów. Więc jak zrobić tą największą koblarkę, która zabezpieczy nasz kuboid. Więc zaczynamy od czegoś takiego, że wyznaczamy sobie miejsce na tą koblarkę, czyli coś takiego. Zrobiony plugin, że po prostu za szybko jest i nie wyrabia to. I maszynka, znaczy koblarka zaczyna się bugować. Ale nie przeszkadza to w tym, żeby zrobić taką koblarkę na skrzynki po prostu. Robi się prosto. Jest coś takiego. Wkładasz, otwierasz skrzynkę, wkładasz co tam musisz i cyk, i koblarka ci się sama zamyka. Tak. Załóżmy, chcesz tu coś włożyć i pyk. Może być też na jeden, na jedną kratkę, po prostu wystarczy zamurować wtedy i wtedy jedna koblarka będzie działać. Musi... Ważne, żeby był tu obsydian przy podwójnych koblarkach, bo inaczej przepchają się po prostu nawzajem i gówno będzie z tego. Tak samo tutaj jeszcze zabezpieczenia schodów. Coś raczej ciekawego. Bijesz się z typem, giniesz, no to uciekasz sobie po prostu do schodów i to się robi tak samo jak wszystko, to znaczy lawa, woda, dwa pistony, zwykły repeater, komparator i ta sama maszynka. A w przypadku trzy kratki robi się coś takiego, że do górnych podłącza się tak, w sensie na środku stawia się klocek jakiś i na górnym stawia się repeater i na dolnym repeater i to wszystko. Będzie działać normalnie. Tak więc dzięki za oglądanie. Jeśli koblarki się wam przydadzą w obronie kuboida, to prosiłbym o lajka. Dziena, siema.